Mi bombo!
W kilku momentach po poprzednim odcinku. <coughs> To oni! Musimy ich zjeść! Możecie nie wiedzieć, co to jest za seria, ale to jest S G. Mamy Wariego, on jest mały, ale to naprawdę klon. Jeżeli nie wierzycie, to mamy więcej. Ośmiornica nie jest Super Sphinxem, jest Pyrex, mamy dużo innych postaci. Oto zegar Michela naprawdę nie jest Bogiem, jest demonem, jest Lucyferem, tylko próbuje cokolwiek robić. O, to jest tylko niektórzy. Mamy konia, który ma od emocji. Też mamy e, tego robaka. Mamy więcej i więcej i więcej i więcej. To robisz trzeci raz, po co? Przestań! Oto S G. E, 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 E. Dupa. Mam ci was, mam was znowu wykastrować. Eee, poczekajcie, ja jestem jako nowy król w, w, waszego wszystkiego. Chwila, czemu zmieniłeś ubranie? Nie, nie zmieniłem. Okej, nie jesteś ze mną królem. Gdzie jest nasza królowa? Powiedz nam. Ona powiedziała, że ja jestem nowym królem was. To wam powiem, żebyście nie byli kanibalami, tylko żebyście byli normalni. <laughs> Nie, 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 nie. Wstawaj! O, to będzie było mój, moja ulubiona część. P, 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 moje jaja! P, p, p. Czas jeść. E, może... O nie, nie. A, e, ja mogę go pokonać, aha. Pali, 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 pali. Wiem, że lubię ogień, ale to za bardzo gorące. <laughs> Ja was pokonam. Monkey go, monkey. O, o, o. Yy. Jak miło jest samemu na fe ferie siedzieć na tej bezludnej wyspie. Jak miło. Z moim nowiutkim mechem. To mój najlepszy wynalazek. Ohoho. Jakby co, to moja wina. <laughs> Fuck! Nawet na feriach nie mogę mieć spokoju trochę od ciebie. Wy, wy wiesz co? A czemu latam, czemu latam, czemu latam? <laughs> Teraz będę odbudowywał to coś. Co ty tu? Okej, ja mogę sam po prostu. Ja! Six, seven. A, mogę tak cały dzień. Tutaj mamy oleju trochę. Nigdy nie mogłem tak dobrze to robić. Jakby co, to nie moje dziecko. <laughs> Pedofil. Hej, czemu ja już nie eksplodowałem? Żyję! Jak? O, kocham zabijać dzieci. Kim ty jesteś? No tak pamiętam cię jakoś. Gdzie, gdzie ja niby jestem? Na bezludnej wyspie. Em, mamy trochę kanibali, do których musisz pogadać. Em, oni ci... O, o, oni mają dużo piwa. Tak, du- dużo piwa. Musisz em, od nich wziąć piwo, bo o, e, e, oni mają dużo piwa. Nie może więcej. Ja cię pokonam, bo jestem taki... Monki. Mnie już nie pokonasz. Jesteśmy tutaj na śmierć. Dinozaura. Hej, Teres, mam do ciebie...
Prawie wypiłem to Baby Hoglina. Yy, ile razy mam to mówić, że to był mój pojebany wujek? Nie. Ale tak, to nie był. To chyba nie był. Bo pamiętam, że był taki podobny, ale to nie jest to. Co ty tutaj nawet robisz? Eee, słyszałem, że to jest dużo dobrego piwa. A, to rozumiem. To co w ogóle tutaj Enigma robi? Nie mam zielonego pojęcia.
You were the clock that was ticking in my heart.
To gdzie teraz mamy niby iść?
Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen,
Love so hard to find.
Nie pytaj mnie, ja nie...
we got him.
O. Yy. Yy. O, jak dobrze wreszcie cię ży... Robię mech. Teraz spadam stąd, zanim Terence mi znowu rozwali go. Alibadeszk! O! Ue! Teraz tylko wyjść z tej wyspy i do domu. Chwilę nie. Wyjść z tej wyspy i zabić kilka szkieletów. Widać, że happy end przyjdzie. Eee, Guten Morgen, bitches! Wróciłem! Lepszy niż kiedykolwiek! Aha. O, ty jesteś ty, tym pierwszym złolem z pierwszego sezonu. Tylko o tym nie znasz. Ja przecież mogę kontrolować mózgi, przecież jestem najmocniejszym z was wszystkich. Ha, ha, ha. Zobaczmy o tym. E, Mamy kogoś, kto wam się spodoba. Puszczać mnie! E, strzeliliśmy go. Nic on nim ma w, w ogóle przy mocy przez jakieś minutę. I ja przyszłem was potorturować. <laughs> Jak widzicie, mam, zna, zna, znam kilku zło. No to macie pięć nocy, żeby przeżyć. A jak przeżycie, to pomyśl o wypuszczeniu was. <laughs> Przepraszam, jak długie te... Ile odcinków musi to mieć? E, około sześć, pięć. A okej. Okay. Zacznijmy od powiedzenia. Macie około sześć godzin, żeby znaleźć drogę, żeby przeżyć na tej bezludnej wyspie. A, a co o kanibalach? Oni mają bezpieczne miejsce. Tak, chyba wiecie, gdzie oni są.
W czerwonego Terensa dupie? Co nie? Zabiliśmy ich! A. No. Teraz, jak już wszystko wiecie, zagrajmy.